Weźcie sobie pod uwagę, że dużo osób, które przyjeżdżały na ten festiwal, też uczestników, to nie były jakieś manifestacje polityczne. Ci ludzie byli po prostu zmęczeni, bardzo czekali na moment, kiedy w tej szarzyźnie życia pojawi się ta chwila kilku dni takiego oddechu, wspaniałej muzyki, możliwości spotkania z ludźmi takimi jak oni. Więc nie do końca o politykę tutaj chodziło. Był gościem na tym spotkaniu konwersatorium, które prowadzi, bo zapraszamy tam gości. I był Jerzy Owsiak na jednym z takich spotkań, bo on też do Jarocina przyjechał już w 1988 roku, już później trochę. I on opowiadał o tym, że prowadził audycję też w radiu wówczas, w rozgłośni harcerskiej i opowiadał, jak dostawał listy od młodych ludzi. Te listy nie są opublikowane, ale jakby mówią, jakiego rodzaju to były nastroje, że to pisali tacy ludzie, nie wiem, ktoś, kto miał 14 lat, czasem 13, zaczynał krytycznie patrzeć, dojrzewał, zaczynał krytycznie patrzeć na rzeczywistość, rozumieć to, co go otacza. Świat zaczynał mu się nie podobać. Zaczynał się też jego taki młodzieńczy bunt. No i ci ludzie pisali takie straszliwie długie listy, długopisem, nie mailem, bo to były właśnie takie długie elaboraty pisane długopisem o tym, co ich denerwuje. Zwykle denerwowały ich takie rzeczy z codzienności, nie z wielkiej polityki, bo oni się polityką nie interesowali. W sensie takim opozycji, prawda, gdzieś tam roznoszenia ulotek, bo to jakby już starsi trochę zwykle się tym zajmowali, ale właśnie ci młodzi ludzie po prostu ich ta codzienność tak irytowała i dlatego się w Jarocinie znajdowali. Władza to wiedziała.